Cześć. Dzisiaj mija około pięć miesięcy, kiedy zakwit, od kiedy zakwitły banan Musa Chini Champa. No i właśnie dzisiaj zauważyłem, kręcąc się tutaj koło niego, zauważyłem u góry żółte owoce. Zobaczcie, jakie ładne, żółciutkie. Dosłownie kilka minut temu zauważyłem. Przyniosłem drabinę i mówię, nagram filmik. Ale ten tutaj uśmiecha się do mnie, zaraz go chyba zjem. Mięciutki jest w dotyku. Ale zobaczcie, jakie żółciutkie. Malutkie w porównaniu do Dwarf Cavendisha owoców, które niedawno próbowałem. Te są bardzo małe. Zaraz go spróbuję odciąć. Nie jestem przygotowany do tego specjalnie, ale jakoś sobie poradzę. O, nie urwał się. Dobra. Urwał się. Ale to nic. Zaraz zobaczymy. Ładnie się ubiera. Z wyglądu jest bardzo ładny. Zaraz spróbuję. Hmm. Całkiem dobry. Aczkolwiek nie jest tak smaczny jak Dwarf Cavendish, którego ostatnio jadłem. Zobaczę jeszcze za kilka dni, jak bardziej dojrzeją. Hmm.
Ogólnie bardzo słaby smak. Bardzo słabo skoncentrowany smak. E, taki troszkę nijaki. Ciężko wyczuć w nim jakikolwiek smak, oprócz delikatnie roz, e, jakby to powiedzieć, em, rozcieńczony smak banana. Ale w środku wygląda ładnie. Ma jakieś tam drobne pozostałości, jakieś zalążki nasion. Zalążki, nie nasiona. Niewyczuwalne praktycznie podczas jedzenia. No jest to dwunasta, dwunasta odmiana, jaką mogę zapisać na swoją listę bananów, które u mnie zaowocowały. Bananów jadalnych. Nie liczę Musa velutiny, Musa laterity i tam jakichś tam drobnych akuminat dzikich. dwanaście odmian jadalnych. To jest dwunasta. Hmm. Banan jak najbardziej jadalny, chociaż smakiem nie dorównuje dwa Cavendishom, Dwarf Cavendishowi, Grand Nine'owi, nie dorównuje smakiem różnym bananom z grupy Namwa, które miałem okazję też u siebie tutaj kosztować. No ale fajnie, że dojrzał. Dobra, to by było na tyle z tematu Musa Chini Champa. Jestem zadowolony z, z tego banana, bardzo ładne bananki. No mówię, jeszcze będę próbował go, e, jak smakuje, jak trochę bardziej dojrzeje. Jak na skórce pojawią się czarne plamki. Może wtedy będzie smak bardziej wyrazisty. Na razie.